Staram się tutaj patrzeć, co się dzieje i coś jest źle, ale może się uda starter przeżyć. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobry odbiór, choć niestety nie, może już jest dobrze. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry wszystkim. No chyba zacznę jednak od tej wiadomości, którą niestety wczoraj musiałem przekazać, o tym, że niestety wszystko wskazuje na to, że będziemy ujęci w tej grupie odmrażania społeczeństwa dopiero 4 lipca jako kościoły. Kardynał Nikolas w takim komunikacie wewnętrznym do księży i proboszczów napisał, że może być jakieś przyspieszenie, ale powiem wam szczerze, że nie wiem, wątpię. Wątpię. Witam wszystkich serdecznie, którzy już są. Coś dzisiaj chyba strasznie tnie, ale nie mam na to wpływu. I witam serdecznie wszystkich, którzy już są na Facebooku, a już jest cała, cała duża grupa. Więc słuchajcie, no z jednej strony to powiem tak. Dobrze jest mieć jakiś plan i jakąś perspektywę, a z drugiej strony no szkoda, że ta perspektywa jest tak odległa. Inna rzecz, która mi się wyjaśniła jakoś, no to na pewno jeszcze przed nami przynajmniej 30 starterów. Więc jeśli ktoś szuka dalej motywacji do tego, żeby wstawać rano, to zapraszam. Słuchajcie, jest godzina 8, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na starter. Chyba tak jest trochę z naszym słuchem, że słyszymy to, co chcemy usłyszeć. Jedni mają ten słuch taki wyostrzony bardzo na to, co dobre i na pochwały na swoim punkcie. Inni słyszą tylko to, co jest złe. Jeszcze inni w ogóle nie słyszą tego, że ktoś może inny mieć rację albo ktoś inny może ich pokochać. I tak przechodząc przez ten słuch możemy zobaczyć, że nie ma takiej osoby, która byłaby no, doskonała w tym słuchaniu.
Dziś Duch Święty jest nam przedstawiony w Ewangelii jako ten, który mówi o Ojcu i od Ojca, czyli przekazuje nam wiadomości. I słuchajcie, chciałbym was dzisiaj zaprosić do tego, żebyście sobie pomyśleli o tym, nie ile słyszę od Ducha Świętego, ale co słyszę od Ducha Świętego. Żebyśmy sobie pomyśleli o tym, jak On komunikuje się z nami. I proste ćwiczenie duchowe. Dzisiaj, teraz spróbuj w 10 sekund pomodlić się przed mszą świętą, że chcesz mieć wrażliwy słuch na to, co mówi do ciebie Duch Święty. A na końcu tego dnia podsumuj, co powiedział do ciebie Duch Święty, Pocieszyciel i Wspomożyciel. Ten, który cię pociesza i wspomaga. Nie myśl tylko o mistycznych doświadczeniach. Myśl o tym, że Bóg komunikuje się z nami przez ludzi i przez cały otaczający nas świat. Życzę wszystkim dobrego dnia i do zobaczenia na mszy o 8:15.